Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, tym razem z gry Life is Strange. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować y, moje decyzje na razie. Tą czwartą, ważną, bo nie udało mi się na poprzednim, drugim live streamie uratować Kate, y, wymawiając kwestie y, złe. Chciałbym y, tego nie do, do tego nie dopuścić i chciałbym ją uratować. Więc żeby tam y, te decyzje zmienić trzeba dać play episodes i mamy tak y, 9 tych 12 tych y, chapterów mamy 12 chapterów może w tym y, epizodzie, może, może w poprzednim tak żeby wybrać odpowiedni bierzemy tylko jeden dormitoria i restartujemy grę z tego chaptera you will lose all progress mother after this chapter chciałbym to zrestartować no może te, te, te decyzje e, nie będą wcześniejsze ale cóż mam nadzieję że nie i tak e, ona wyskoczy z tego dachu e, my dwa razy cofniemy czas za drugim razem e, po prostu zatrzymamy czas nie Zatrzymamy i będziemy mogli mieć szansę na uratowanie ją, wchodząc na dach. Jeszcze trochę. Coraz częściej potoki z nosa są. Co pan się w czasie. I cofamy się. Zatrzymaliśmy czas, nikt nie może się ruszać, oprócz nasz. O, tu na tam się przygląda jakby był zadowolony z tego. Skurwiel. Dobra, nikt, nikt, nikt się nie rusza. Wszystko jest zatrzymane. Możemy iść na dach. Rad podążając za dobrymi kwestiami do Kate możemy ją ocalić. Więc tak to zrobimy. I będzie dobrze. Go to the roof. Idź na dach. Więc idziemy. I tutaj wznowi nam się czas. E, niestety tutaj nie Jest. będziemy mogli y, się cofać, więc musimy to zrobić sami, bez użycia naszej supermocy. Tak trzeba zrobić. have any power. Now I have to do this by myself? Max, seriously, don't come near me. I will jump. Okay, okay. I'm right here. Kate, please. Oh, Max, I know you want to help me. I love that you stepped up to David, but it doesn't matter now. Nothing matters. You matter. And not just to me. I do want to believe that. Kate, your life is still yours. And we can get through this together. Let me help. I'm glad to hear you worry about me. That makes me feel better. Of course I worry. You're my friend, Kate. I did feel better talking to you on the phone. I always feel like you really listen. Kate, please trust me. Come stand by me, okay? I can help you now. I know I can't. This morning I erased the web link to the video. It was written on the shower room mirror. That's your story now. How can I trust you? What about this morning when I needed help? You told me to do nothing. Kate, I'm gathering proof that Nathan Prescott drugged you, and you're not the only victim. So you have to help me take Nathan down. Nathan Prescott? That makes sense. He's a scumbag. You have proof now? Soon. Then straight to the police. Think of it like we're cleansing Blackwell. You do have my back, Max. That's the first time I've felt hopeful in a week. Good. We all need to have each other's backs. So I want you to come with me now. Please. You don't have to do this. Max, I'm in a nightmare and I can't wake up. Uh, unless I... Put myself to sleep. Then everybody at Blackwell can post pics of my body. Morning on the internet forever. No wonder they call it a web. Nothing can ever get out. Like my video. I wish I could go back in time and erase everything. Kate, this is our chance to beat the bullies. That's the only way we can win against them. Can we really, Max? I don't believe in miracles anymore either. Now I do. You're part of the reason why. If you come down with me, I can tell you more. You're such a good person, Max. Even if you're full of crap. But I'll come with you. <clears throat> you're my friend. Forever. Can we hug on it? No. Nobody cares about me. Nobody. You told me about your sisters. Especially the youngest one. What's her name? To już koniec She's only Muszę powiadomienia wyłączyć. No i udało się. Dobra, niech będzie to jedno powiadomienie, ale resztę wyłączę. Albo teraz zrobię. Powiadomienie nie skoczy. What are you talking Tu dalej stoją, tutaj jakby czekali na cud, nie? I czekali, no czekali się. I teraz. Ten filmik zamierzam zrobić dwuczęściowo. Pierwsza część to była w tym, jak udało mi się znegocjować Kate, żeby nie skoczyła, i teraz pokażę wam

and that is indeed your responsibility. Mr. Jefferson, I know you can't be expected to know what your students are going through, but Kate has assisted you in class, so you should have known something was amiss. Mr. Prescott, since you are responsible for the Vortex Club parties, and since Miss Marsh did attend your last party, you'll have to answer some more questions. Miss Caulfield, why exactly were you on the route with Kate Marsh? Did she tell you her plan or anything at all Ray, będzie decyzja. Tell us everything na Nathan. Mm -hmm. All I know is that Kate was at a party and Nathan dosed her. She got wasted and kissed some boys on a viral video without a clue. I dosed her <laughs> without a clue. Have you seen the video Whatever. Kate was loaded and I field. You told Kate you took her to the emergency room. I said I was going to take her to the ER. She sobered up eventually. Bullshit! Something happened to her and you know it. How about we talk about you waving a gun in the girls' hey, bathroom? That's total slander. I could sue you and this school so fast. I already have a personal lawyer. Careful, Mr. Prescott. I've been told of this alleged gun incident, and I have to admit.

Odurzenie. Na razie nie wiemy kto to, ale podejrzenie padają na pana i to jak najbardziej podstawne, ponieważ on jest niebezpieczny dla ludzkości i dla szkoły. Nie cofaj się, podpisuj to. Podpisuj. Naprawdę, podpisuj. Well, I think we know less now than when we started. We'll be assisting the police with further inquiries. I know this has been a stressful day. I wish I had an hour to change it all for the So thank you for coming. in. Is that good joinsa? I couldn't even believe it was happening. It was literally slow motion as I grabbed her hand. And then I could feel her grabbing mine. Max, that was the greatest thing I've ever seen. Ever. You reached out. She reached out. Hugs, tears, applause? Like a superhero. you're quite. Look at me. I'm a mess. You're glowing. Seriously, A human halo. I'm pretty sure you earned your wings today. I'm so worried about Kate. She did try to kill herself all over a video. Viral is the right word. Like a disease. So you watched it. Just one and a half times. Warren I don't mean to sound weird but there's something ominous going on at Blackwell today proves that and I'm working on proof that Kate Marsh is connected to Rachel Amber somehow Along with Nathan and mr. Madsen. I'm not a big conspiracy guy, but I wouldn't doubt it Nathan did scare me yesterday and Madsen is a straight-up dickhead So, what do you think is really happening? What the hell is this?

I to no znowu dowalam się prawa autorskie. Coś tu się zmieni w tych stękach? Chyba nie. Może będzie Kate. Na pewno będzie Kate. Bo jakby jej nie było, to wszystko były z niczem. Bo to był jej nagrobek. Myślałem, że będzie No ale dobra A jest jednak, o kurde A bo ona jest teraz w szpitalu no, dobra A teraz już ogarnią odpoczywa na obserwacji i następnych epizodach ją odwiedziłem. Keď tečky, tohle to robím, to nevieme. No i tak, udało nam się ocalić w 58% 58% 58% ludzi uratowało, A 42 ją nie uratowało. A jeszcze to z trzeciego epizodu następnego w na Basenie. Teoria chaosu. Choice, udało nam się. Tak więc I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Yy... Tak, jeżeli jesteś nowym widzem na moim kanale, to zasubskrybuj mój kanał. Jeżeli spodobał Ci się filmik, to zlajkuj. Jeżeli masz jakieś tam uwagi, to w komentarz pod filmem. Trzymajcie się, cześć!